Dzień dobry Państwu, mówimy na żywo z Kołobrzegu. Stoimy w pięknym miejscu, praktycznie w środku miasta, szeroka biała plaża. W jedną stronę do Świnoujścia, w drugą stronę pewnie do Dębek. Tam gdzieś w środku Polski się chmurzy i ta chmura do nas idzie. Dzień dobry, wakacje, projekt Plaża. W ogóle podróżujemy po Polsce i to nie koniec naszych podróży. To fakt, że jesteśmy w Kołobrzegu, to jedna z wielu stacji. Jak zawsze w programie wakacyjnym spotkania z ludźmi, tematy, współpraca z firmami. Wszystko się dzieje. Cześć Mateusz.
Dzień dobry.
A może wyjdziesz do nas, tak ci tam wygodnie?
A wyjdę.
No pewnie ci wygodnie. Mateusz Damięcki.
Dziś nie prowadzę.
Prowadzisz?
Dziś nie prowadzę.
Zaraz... Nie prowadzisz. Nie prowadzisz.
No.
Cześć, dzień dobry.
Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Posłuchaj, przyszedłeś, żeby opowiedzieć o elektryku, o samochodzie, ale mnie tak się w ogóle układa, że ty jesteś raczej, to się chyba mówi tak petrolhead, taki ktoś, kto się interesuje motoryzacją taką klasyczną, spalinową.
Aha. Żeby powiedzieć, że się interesuję, to może za dużo. Ja po prostu jeżdżę samochodami.
No dobra, ale ludzie wiedzą, że na przykład masz zabytkowego Mercedesa sprzed 50...
Ja też to wiem.
Też to wiesz.
Nie sprzed 50, beczka z 85 roku.
Ile ma? 40 coś, 42, tak?
No prawie.
Tak.
Prawie. Nie, bo świetny samochód, ale rzeczywiście odkąd mam dzieciaki, to trudno tam załadować do tej kupety, wiesz, foteliki i jeździć bezpiecznie.
No dobra, i jak człowiek, który tak lubi klasyczne samochody, co uważa o jeżdżeniu elektrykiem?
No, to jest przyszłość, która nas czeka i myślę, że
Przekonuj, mów o plusach, do jakiego stylu życia się nadaje, na co byś zwrócił uwagę.
przede wszystkim patrząc na ten... Ja w VC siedziałem wcześniej, ale nie w EQV-ce. Jeździłem tym samochodem. W zasadzie te samochody niczym się nie różnią od tych poprzednich spalinowych. Jeżeli ktoś mi mówi, że on musi poczuć zapach tej benzyny czy tego spalanego oleju, to w zasadzie do mnie całkowicie nie przemawia, bo tak naprawdę w tej chwili samochody elektryczne no w zasadzie robione są tak samo, mają takie same osiągi jak samochody.
Taki namiot by wam pasował? Ile u was jest osób w rodzinie?
Razem czwórka. Co prawda na łóżku zwykłym już we czwórkę się nie mieścimy, ale myślę, że ten namiot wprowadziłby pewnego rodzaju dyscyplinę do naszego spania. Poza tym ja w tym roku po raz pierwszy raz byłem z moim synem na kajakach i spaliśmy w namiocie i myślę, że gdybym pokazał mu dzisiaj zdjęcia, że takim samochodem też można jeździć, to by już nie dał mi spokoju.
Dobra, a słuchaj, a kwestia tego typu, że zawsze się zastanawiamy, czy to nie są wymuszone postoje przy tych samochodach elektrycznych.
Nie, to nie są wymuszone postoje. Każdy, kto ma dzieci, wie, że nie ma czegoś takiego jak wymuszone postoje. Po prostu trzeba dobrze to wszystko zaplanować, zwłaszcza
Dobra. I tak będziesz stał, człowieku, więc pogódź się z tym, tak.
jak się ma pięciolatka i dwulatka, więc w zasadzie te postoje musisz brać pod uwagę dużo częściej niż tak naprawdę trzeba ładować samochód elektryczny.
Jasne, że tak. Bo... Dobra. Mateusz, dziękuję. Ciekawe spotkanie. Wszyscy się zastanawiamy, jak się jeździ i pewnie w tej chwili 3/4 naszych widzów <clears throat> tak się kaszle, tak się kaszle.
No tak się kaszle, a poza tym biały, no wiesz. Ja jestem zwolennikiem białych samochodów. Trzymaj się.
Miłego dnia. Dzięki.
Cześć.